Światła pojawiają się nad głowami. Jedno, drugie, trzecie, czwarte i piąte światło. I zobaczymy, kto będzie miał tutaj lepszy start. Ruszyli nasi zawodnicy. Yy, spójrzmy, Sabała z bardzo dobrym startem, z dobrym startem również Michalak, ale nie ma gdzie się zmieścić obok tych Red Bulli. Yy, nowa, yy, oficjalski Janusiewicz w kontakcie z Michalakiem. Michalak yy, zbiera jedną pozycję od Janusiewicza, to właśnie. I już teraz atakuje drugiego z Red Bulli. Oficjalski musi się bronić. Yy, Michalak w pogoni próbuje, próbuje ze wszystkich sił. Grzona na pozycji ósmej w tym momencie w pojedynku z Siudakiem, a przed nimi Jakub D. I podzieliło nam się po starcie tutaj na dwie takie małe grupki. Siudak w natarciu, w natarciu Grzona. Nie mamy jak teraz zobaczyć, co ma zrobić Siudak i bardzo mocno spóźnia hamowanie Siudak. Omal niemalże uderza w Jakuba D. No te warunki są naprawdę trudne i te opony nie trzymają się tak, jak trzymałyby się na suchym torze. Jakub D cały czas wysoko na miejscu szóstym, a Michalak już uporał się z oficjalskim i Reno w pogoni. Bontorek wyprzedza się z Sabałą. Bontorek kontra Sabała. Bontorek obejmuje prowadzenie w tym wyścigu, ale Sabała po wewnętrznej cały czas odpowiada i ma lepszą linię do zakrętu numer dwanaście.
Ależ
Sabała wychodzi z tego pojedynku zwycięsko, ale Bontorek już zaczyna tutaj pokazywać swoje tempo.
to by też tłumaczyło, dlaczego tak mimo wszystko mocno tracił do oficjalskiego.
A tutaj walka jeden do jednego w tym starciu. Michał Bontorek wychodzi nam na prowadzenie. Do zakrętu numer dziesięć mamy pierwszego nowego lidera. I jak odskoczył szybko Bontorek, a zbliżył się mocno Michalak. Znowu mamy walkę trzech bolidów na pozycji pierwszej. Oficjalski wypadł trochę z tego obiegu, ale to nie zmienia faktu, że cały czas Michalak jest niesamowicie groźny. Błąd chyba musiał popełnić Sabała i ślizga się mocno Sabała. Zjeżdża do pit stopu. Czy to będzie wymiana skrzydła? Spojrzymy na to zaraz i mamy jeden dwa dla Reno po raz kolejny. Bontorek i Michalak na czele w tej walce. Do Górkowego, a Górkowy wyprzedza Kacpra Grzonek. Kamil Górkowy na miejscu trzecim wyprzedza zawodnika McLarena. Co za sensacja! Kamil Górkowy, niesamowite wyprzedzenie.
Ależ, ależ to jest odrodzenie.
A Michalak zjeżdża teraz do pit stopu i odpuszcza Bontorkowi, chociaż zbliżał się do niego dosyć mocno. To jest chyba ten moment, w którym wszyscy decydują się na pit stop i to jest strategia na dwa pit stopy. Drugie opony pośrednie prawdopodobnie założone będą tutaj do bolidów. Michalak z jednym postojem wyjeżdża nam na miejscu szóstym. Tuż za Michałem Sabałą, który to wyprzedza Michalaka do zakrętu numer dwa. No akcja od samego początku, czy Sabała zmieści się w tym wszystkim, czy Michalak jednak wyjdzie zwycięsko? Michalak uderza w Sabałę, ale to jednak nie zmienia nic w tej walce, cały czas delikatne, mimo wszystko bardzo bezpieczne, jednak za plecami Michalaka dzieje się bardzo dużo. Puchyrski i Sabała tuż za jego tylnym skrzydłem i teraz czy Sabała będzie atakował? Kubów stoi na linii wyścigowej i uderza w niego Sabała przymyka teraz go bardzo, bardzo mocno Kubów i traci bardzo, bardzo dużo. Kubów nie liczył się w tej walce, chociaż w sumie nie, on się liczył w tej walce.
Co on zrobił
On jeszcze bez postoju, co prawda, ale no tutaj Michalak stracił bardzo dużo i przednia lotka w bolidzie Michalaka jest uszkodzona. Michalak musi zjeżdżać do pit stopu i traci kolejną pozycję. Na miejscu czwartym jest Sabała, gdzie wyjedzie Bontorek? Czy Bontorek wyjedzie przed Sabałą? To jest niesamowicie ważne. Pierwszy zakręt pokonany przez Michała Sabałę, a Bontorek jest przed Dziukiem, czyli jeszcze samochód różnicy za Sabałą. Michał Bontorek prowadzi ten wyścig. E, a teraz na czele atak Sabała po wewnętrznej, atakuje Bontorka i bardzo, bardzo defensywnie w tym środku zakrętu jedzie Sabała, uniemożliwiając Bontorkowi atak, a w zasadzie kontrę. Jest wirtualny samochód bezpieczeństwa. Wirtualny samochód bezpieczeństwa daje bardzo dużo zawodnikom takim jak Dziuk, Michalak i Puchyrski, bo wielu z nich będzie teraz pitować, a Dziuk nie musi. I na wirtualnym samochodzie bezpieczeństwa może tutaj sporo nadrobić. Proszę spojrzeć, pierwsze pit stopy. Oficjalski, Grzona, Siudak, te osoby już wyjeżdżają. Janusiewicz cały czas jest na torze. Oficjalski już z powrotem również na torze, a Dziuk wskakuje nam na, pier- na piąte miejsce.
tymi e, zawodnikami?
Sabała zjeżdża do pit stopu. Do pit stopu zjechał Michał Sabała. Undercut w jego wykonaniu. Czy Bontorek również będzie zjeżdżać? Proszę, jak świetnie wytajmował to Sabała. On zostaje na pozycji drugiej. Ma naprawdę przed sobą pusty, pusty tor. I teraz tylko musi gonić Bontorka. Czy Bontorek będzie zjeżdżał? Ale zjeżdża, zjeżdża.
Różnych gwałtownych manewrów.
Bontorek zjeżdża. I gdzie on się pojawi? Bo Sabała raczej go wyprzedzi. Gdzie jest Bontorek? To jest bardzo, bardzo ważne. Czy Sabała ten, ten undercut się uda? Ten undercut Michała Sabały się uda.
No to jeśli to będą softy,
Mediumy zakłada Bontorek. Gdzie jest Sabała? Sabała już przejeżdża przez metę. Michał Sabała obejmie prowadzenie w tym wyścigu.
Sabała wyprzedzi, tu nie ma, nie ma, nie ma możliwości innej.
Bardzo duża przewaga Sabały na ostatnie dziesięć okrążeń. I ten undercut wyszedł mistrzowski, a Oficjalski włącza się do walki. Oficjalski w strefie D R S Michała Bontorka i Bontorek w opałach. Bontorek w poważnych opałach.
Dogoni Sabałę, że, że będzie walczył o zwycięstwo.
A Kamil Górkowy próbuje teraz wyprzedzić Kamila Dziuka po zewnętrznej do nawrotu. Czy uda się to Górkowemu, czy to jednak Dziuk będzie miał tutaj lepszą trakcję na wyjściu? Ale proszę spojrzeć, ile przyczepności znalazł y, Górkowy. Znajdzie chyba tę przyczepność również y, Grzona, bo koło w koło teraz z Kamilem Dziukiem y, do tego zakrętu. I oj, teraz zderzają się zawodnicy i mamy tragiczną sytuację.
Dobrze, niedobrze.
Bardzo niedobra sytuacja. Dziuk y, przestrzeliwuje ten zakręt i wysuwa się do zewnętrznej. Tam było praktycznie w pewnym momencie trzech zawodników obok siebie. No i to jest ten nonszalancki Dziuk, o którym mówiliśmy. Znowuż niemalże uderza w Grzonę i mogło się to skończyć fatalnie, ale Grzona chyba uporał się już Dziukiem, chociaż uderza w jego plecy teraz Grzona i Dziuk obraca się bardzo, bardzo blisko tutaj było, żeby stracił kompletnie już szansę w tym wyścigu. I Grzona próbuje.
I e, oglądać. Właśnie, zobaczmy.
Grzona próbuje, tam było zamieszanie i świetne rozegranie strategiczne ze strony Grzony. Yy, warto na to spojrzeć w powtórce, bo to nie było wcale takie głupie wyprzedzanie z jego, w jego wykonaniu.
Spokojnie.
Górkowy spada nam na miejsce szóste po błędach, a błąd popełnia również Grzona i to Dziuk wskakuje nam teraz na miejsce numer cztery. Grzona, możliwe, że tam był jakiś kontakt z Górkowym, a my zapraszamy Państwa do głosowania na kierowcę dnia, które już za chwilkę pojawi się na naszym czacie. Ostatnie dwa okrążenia, Górkowy kontra Grzona kontra Dziuk. I kto tutaj skończy ten wyścig na czwartym miejscu? Obraca się Grzona! Obraca się Grzona! Tam nie wiem, czy nie było kontaktu z Górkowym, ale widziałem tylko, że obrócił swój bolid Kacper Grzona. Miejsce dziewiąte, dziesiąte, czy wypadnie nam poza punkty Kacper Grzona? Tak, Siudak przeskakuje Grzonę i kończy ten wyścig Grzona prawdopodobnie poza punktami. Sabała kończy ten wyścig, kończy ten wyścig również Bontorek i Michał Sabała wygrywa to Grand Prix. Drugi przyjeżdża Bontorek, trzeci oficjalski.